Witajcie w telewizji Mikrogeneracja w Łodzi. O poranku. Nie takim poranku, ale trochę mi się przysnęło. I uwaga, robimy magazyn energii na nowym obiekcie Politechniki. Tutaj, co my tu mamy? Nic się nie dzieje. Jak w polskim filmie. To jest chyba Piotrkowska. Tak, to jest Piotrkowska. Trasa poproszę. Kluczyk poproszę. O, jedenaście minut. trzy przecinek siedem kilometra. Proszę bardzo, dziękuję. Za mną nikogo nie ma, mandatu nie ma. To brzmi jak fajny... Co to mamy dzisiaj za dzień? Wtorek. Temacik tak wygląda. Nowy pasywny budynek Politechniki jest tam. Na dachu dwie turbiny Fortis, znam je, ale tylko jedna się kręci. Są tam jeszcze jakieś trackery, panelki. Bawią się tu, bo pewnie blisko jest P G E. Na obiekcie jeszcze nie ma prądu, ale wszyscy sobie jakoś radzą. No i mamy rozdzielnia główna i nasza ściana. Dobry, zobaczcie, zobaczcie, co to za firma. Kto rozpoznaje te szerokie plecy.
Nie wiedziałem, że to już się tam skończyło.
Dobrze, jest pro, ciężka jest?
Nie.
Ciach, ciach, ciach. Bateryjki wjeżdżają. Same. Mikrogeneracja wjeżdża. Ekstra, ekstra.
Lepiej się przejść.
Robota sama się robi.
Chińska energia jedzie. O, rwanie!
Trochę się nadźwigało, to wiesz co, się pamiętam.
Wjeżdża kolejna. Proszę bardzo, jeszcze tylko czterysta sztuk. No, coś nie naliczyłem trzynastu, chyba na rynku byliście po drodze.
Nie, reszta jest w drugim aucie.
A.
Jest Mariusz ostatnią?
Biorę ostatnią, tak jest. Czekaj. Czyli już wiemy. Najpierw.
No.
Cześć,
Ściany?
U mnie jest.
Jest?
No, u mnie jest.
U mnie tak.
Ale to ta śrubka zawsze tak nie tagowała. Czekaj, od spodu widać dobrze. Tu widać dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze, tu ładnie śrubka. Czekaj, tu patrz.
Czekaj, ja od razu ją.
Jest okej. Chyba siedzi.
Siedzi.
Dobra. Uuu, panie! Zaczyna wyglądać. Wiemy? Jak już, jak już idzie seryjka, nie? Seryjki się podychę wali. No chyba jest okej.
No dobra, to przykręcam te śrubki zabezpieczające.
Ale progres!
Zaraz szafy wjadą, odstawiamy baterię.
Praca w re, schemat schematem. Liczymy sobie przekroje przewodów. Chińska miedź, polska miedź. Czy to ta sama miedź? Kto to wie? Z tej samej ziemi pewnie. Tu mamy po dwadzieścia pięć, ale za to cztery, więc jest stuwa. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć. Dobrze liczę, stuwa, tak. A tu mamy nasze trzy wiktroniki. No i ja proponuję dać pięćdziesiąt kwadrat, pięćdziesiąt kwadrat, pięćdziesiąt kwadrat.
Dziękuję, przegłosowane. Witajcie kolejnego dnia.
Trochę mniejsze muchy teraz używają, te, nie plastikowe, kurwa, ale takie podobne.
Coraz ciekawiej się robi. Za chwilę znajdziemy coś.
Bombę!
<laughs>
Za chwilę to już nic nie znajdziemy, bo zakopiemy.
mm.
No czekaj, jeszcze tego tutaj muszę docisnąć.
Kable ciepłe już. Prąd nie płynie, a kable ciepłe. Jak się pracuje, żeby widzieli ludzie, jak się tnie ostrożnie, precyzyjnie, tuż przed...
Ty, to się nie nadaje, żeby pokazać.
Tuż przed miedzią się zatrzymałeś przecież.
No tak.
No.
O.
Patrzcie, żaden włosek nie odleciał, nie? Te tysiące amper musi czymś płynąć. Dzień dobry, witamy. Witamy i zaciskamy. O! Wynająłem dziś aktorów z Łódzkiej Szkoły Filmowej. Poczekaj, trochę wyżej złapię, bo tu ładnie.
O, dobra.
A, mój kciuk! Ja pierdykam.
Został już w kablu.
Czekaj, za wysoko. Minimalnie niżej. O, jest. Trochę za nisko, wyżej. O, o, oj, o, o, okej. Ekstra. No, panie. Termokurczkę zapomnieliśmy włożyć, a nie.
Nie, jest, wszystko jest.
Trzymać coś? Nie?
Albo czekaj.
Nie. A, to taki bajer jest. A, że z dwóch stron na raz. Mm. Teraz już rozumiem. Też mam taką końcówkę. <laughs> Wyrzuciła to. <laughs>
Nie była potrzebna po prostu.
No nie była.
Tu na czterysta zaraz właśnie.
No dobrze. Drodzy Państwo, nadeszła wielkopomna chwila. Proszę zdmuchnąć miedź z...
Bezpieczniki nam kurwa leżą.
Co?
Bezpieczniki nam tu leżą, kurwa.
Ale wiesz co, może sprawdzimy się przejście między jednym a drugim tak na wszelki wypadek, czy się gdzieś nic nie zwarło, kurwa, na sucho, zanim pierdolniemy baterię, co wy na to?
No je... Mamy trzy zapasowe.
Omomierzem taki zapasowy, taki podstawowy.
No dobra. Namówiłeś mnie. Zawsze mam czas jeszcze pomyśleć chwilę, bo tak kawy nie piłem, ale... Nie, ja biorę jeden. Co sprawdzamy? Plusy? Minusy.
No.
Minus? Nie dzwoni. Jak to nie dzwoni? A, bo twój nie dzwoni.
Półtora oma.
A zobaczmy, czy z plusem. Nie, ty z minusa z plusem.
jeden trzy kilo.
No, to brzmi lepiej.
Dobra. Ogień.
Ogień! Jak tu sobie stanąć, żeby bezpiecznie wybiec w razie czego?
Kurwa, my zostajemy w środku.
<laughs> No, dajesz. Już. Uwaga. Poszło. Czerwona. Możliwe, że to już było za duży prąd dla niej. Zobacz napięcie, czy jakieś jest. Możliwe, że kilka razy będziemy musieli ją włączyć. D C.
Nie było słychać.
Będzie, będzie kilka... No nic.
Mi się wydaje, że ona miękko startuje, bo było słychać jakby wtedy.
dwanaście, cztery, dziewięć.
dziewięć, dziewięć.
No to jeszcze raz.
Przyłóż tam minusa. Dziewięć niecałe.
E, uwaga.
dwanaście, czternaście, piętnaście, siedemnaście.
No, za duży prąd jest, się ładuje, wiesz?
Może nie być, no. Jeszcze raz.
Dwie musisz włączyć.
Jeszcze raz. Albo dwie. No dobra, zrobimy je.
A tu nie trzeba przestawić nic?
Chyba nie.
Mi się wydaje, że trzeba na masterze.
A napięcie?
Rośnie.
No i zaraz dojdziemy do tego.
dwadzieścia cztery.
No to jeszcze raz odpalamy. Zaraz odpalimy z trzech.
Wiesz co, ona się przez trystory załącza.
Aha.
Bo nie słychać tego. Myślę, że jest trystorowe załączenie, a potem dopiero jest słowopnięcie stycznika.
Słychać później stycznik.
Ja myślę, że to można normalnie z...
No poczekaj, bo są rozłączone. Dobra, odpalę ci z czterech, niech ci będzie.
No tak, bo to wiesz, szkoda, szkoda, że ten trystor się męczył na, na każdej baterii.
Raz, dwa. Dobra, niech ci będzie z czterech.
W sumie no jak to
Też za dużo? No zobacz napięcie. A już wyłączam i włączam jeszcze raz.
trzydzieści osiem.
Dobra, teraz pójdzie. Tam na, mówię wam, ta iskra na dzień dobry jest olbrzymia, dlatego wiecie jak ja to robię? Włączam baterię, a dopiero później dotykam.
Myślę, że to jest zgubne.
No jest, bo ta iskra przy trzech to by był konkret. Ale zauważcie, że tu mamy aż trzy. No nie ruszył.
Chuja, ruszył.
Ruszył? No zobacz na piątko.
Ta ostatnia ruszyła.
No może.
Bo jest najdalej.
Zobacz na piątko.
Najmniejszy prąd poszedł. czterdzieści dziewięć.
Uuu!
Dziękuję. Pierwszy. Faz nie mamy zwartych, to od razu wszystkie trzy. Aha, czyli na jednej baterii działa. Tak, no, bo tamte krzyczały, że za, za mocno. Drugi. I trzeci.
Ty, a jak je teraz zresetować w takim razie?
Na razie nic. Dziękuję. Halo. Bo jedynki mu ktoś nie wcisnął do końca. No i chuj. Siema, siema. Siema, siema, witajcie znowu w Łodzi. No i budynek nabiera kolorów. Ja już tu widzę parę kilowatów generacji, ale jeszcze nie jest podłączone, panele nie są podłączone. Tak czy siak, w piwnicy, tam też od strony ulicy jest ściana, tak jak ta. No i co my mamy? Październik już.
No nie? Z miejsca na miejsce się przerzucaj, później chuj idzie znaleźć.
I mamy serce budynku. Hu, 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 bateryjki włączyłem, wszystkie na zielono. Licznik już mryga. Licznik jest tu. Półtora kilowata, kilowat i siedemset watów. Tym kabeleczkiem wszystko sobie leci. No i co? Kabelki A C. Tutaj grubszym kabelkiem się wszystko zrobi jutro, a na dzisiaj spróbuję to skonfigurować jakoś, albo może nawet tylko jednego. I, i zobaczymy, czy to zacznie mi troszkę ładować baterię. Tak, najpierw, najpierw zrobię systemik jednofazowy. No dobrze, sytuacja jest wstępnie opanowana. Ładujemy bateryjki malutkim prądem, no bo mamy tutaj też bardzo tymczasowo podane A C i tylko jednym falowniczkiem. A jutro skonfiguruję wszystko w trzy fazy, bo nie mam tego, tej przejścióweczki M K trzy na U S B. No i jutro też tu złapię wszystko tak jak należy.
A na razie... A na razie jest jak jest. No, dzień dobry, dzień dobry. Chyba się zaczyna jesień w końcu. W końcu. <laughs> Ojej, jej, jej, jak oni tu jeżdżą. No zobaczcie na ten budynek, ocencie sami. Moim zdaniem jest lansik. Lansik na pełnej bombie. No i co? Jak sytuacja? Za chwilę będą właściwe kabelki, czyli trzy fazy input. To jest input po lewej. Trzy fazy output, czyli wyjścia wyspowe. No i wyspowe gdzieś pół budynku wisi na tej wyspie. Więc właściwe kable. E, licznik już mierzy. Przed chwilą włożyłem licznik do SolarEdge'a, bo fronki się będą komunikować po sieci. Halo, siema, siema, odpaliliśmy systemik. Ładujemy. czterysta osiemdziesiąt trzy amperki leci w tej chwili. No dobra, bracia i siostry, mam nadzieję, że nie będę musiał tu przyjeżdżać. Więc małe podsumowanko. Ładujemy z sieci na pełnej bombie, czyli wszystko, na co pozwala bateria. A bateria pozwala na trzydzieści siedem amper razy trzynaście, czterysta osiemdziesiąt jeden amper i wszystko policzyłem w pamięci. Tutaj mamy tak. Licznik mówi nam, co nam mówi? dziesięć i pięć i pięć to jest dwadzieścia kilowatów pobieramy z sieci. A co mówi mój telefon? Co on mówi? Tutaj tak. No to by się zgadzało. Proszę bardzo. dziesięć, pięć i pięć. Z czego czterysta osiemdziesiąt jeden amperek do baterii. Halo, jak to możliwe? Że dwadzieścia kilowatów z sieci, a dwadzieścia cztery do baterii? A?
Przekładniki.
Niedokładne?
Mamy perpetuum mobile.
Przekładniki, no może to i przekładniki.
Przekłamniki.
Dobra, jesteśmy po cięciu i teraz od razu wygląda to lepiej. Eee, co tam było zamienione? No, napięcia, napięcia na liczniku. Na naszym liczniku u góry zamienialiśmy przekładniki prądowe, które są tam gdzieś z tyłu, bo faza z drugą, z trzecią się nie zgadzało i napięcia zapomnieliśmy zamienić. Więc teraz już mamy balansik ładny. trzydzieści jeden i pół kilowatów z sieci, dwadzieścia cztery kilowaty do baterii, dwa kilowaty odbiory nie, nie U P S-owane, czyli no takie, które z-, przestaną być zasilane, jeśli zasi-, zaniknie zasilanie główne, czyli ten. Też robiliśmy te testy. Teraz już nie będziemy pstrykać. No i dwa przecinek sześć, tak? Zgadza się, dwa i dwa i pół plus dwadzieścia pięć plus powiedzmy ze trzy kilowatów strat. No bo niestety, pompując baterię o napięciu pięćdziesiąt woltów, trochę nam tej energii zniknie. No i co tu jeszcze dodamy? Temperatura kabli. To jest właśnie to, czego najbardziej się obawiałem, ale jest ok. dwadzieścia pięć kwadrat od góry, od dołu, dwadzieścia pięć i dwadzieścia pięć, razem sto. Czujnik temperatury od szafek Pylontecha, niech sobie tam ląduje. Na razie nie będę wybiegał przez szereg, żeby tutaj chłodzić szafki, bo oni tu o kurzu rozmawiają, więc w troszkę innych kategoriach rozmawiamy. Lecimy dalej. Bezpieczniki są w środeczku. Tu są właśnie kabelki ewentualnie do chłodzenia szafek, których w sumie bym na razie nie chłodził z tą warstwą kurzu. I co tam jeszcze mogę dodać ciekawego? Eee, wspólna N K od każdego falownika wejściowa, wspólna N K od wa-, każdego falownika wyjściowa. Jakiś prądzik sto dwadzieścia trzy amperki tego kolegi. Tu mamy A C in trzydzieści pięć milimetrów kwadrat, A C out. To jest zimne, bo to jest wyższe napięcie. Dobra, bateria naładowana do siedemdziesięciu, siedemdziesięciu paru. Więc teraz kończymy ładowanie.
Eee, optimize it without battery life. Koniec ładowania. System powinien się ładnie zacząć balansować. Prąd ładowania siada. Uwa.
Zaraz będzie ciemno.
Dobra, no to jeszcze na koniec wam pokażemy, że działa połowa obiektu w wyspie. E, poczekaj, przygotujmy sobie trytytki, żeby od, odbezpieczyć nasz cze-, częściowy swój.
Żeby nie było żadnych łuków elektrycznych.
Ja od razu prezentuję, jak to działa, nie? Ciągnę główny. Wszystko działa.
Kurwa, nie może być, nawet nie mrugło.
Mrugło.
No nie wyłapało tego.
Eee, falowniki by się zresetowały, komputery powinny chodzić i tak dalej.
Falowniki nie.
Fron-, fronki wyskakują.
O, no, no.
E, I co? Mamy główne pociągnięte, czyli wszystko, wszystko co wisi w tej części szafy jest żywe, wszystko co wisi w tej części szafy jest martwe. I tu ma być trochę inny przełącznik changeover. E, p, p, aha. E, tak. I wszystko gaśnie. Teraz gaśnie cały pokój, więc przygotujmy latarki.
Rysiu, ale ten, może otwórzmy sobie najpierw, co? Czy gdzie będziemy zmieniać te kable?
E, latarkę trzeba sobie przygotować jedynie.
Nie, nic nie będziemy zmieniać. Tylko przełączamy bypass.
A.
Już włączam światełko i już możesz pstrykać.
A może najpierw te pstryknę, co?
Nie, pstryknij tam. Awaryjne świeci. A ten też można rozpiąć, bo to jest wejście do falowników, nie? No i wyłączam wszystkie trzy i nasz system już nie żyje. I wyłączam baterię.
To będzie taśma, wiesz?
A takie tam zabezpieczenie włożyli.
Czyli wy to wyłączacie na, te, na ten moment teraz.
No bo...
Do, do odbioru, tak?
Tak.
Uwaga, jadę.
I nie było mnie tu.
Grunt, żeby kasa się zgadzała.
No właśnie.
O, to jest świetny człowiek.
Tak, mądry to dobrze pogadał.
No i do widzenia. No siema, siema, co my tu mamy? Już chyba listopad. No i elegancko dotarłem. Niewiele się zmieniło. Changeover switch dalej niezmieniony, bo to ma być taki przełączalny, że albo to, albo to. Ale to spokojnie. No i co? Tu jest moja bateria. Także zamierzam dołożyć trochę miedzi, żeby spać z czystym spokojem. Szyna plus, szyna minus. Victron, Victron, Victron. Bateria, bateria. Dziękuję, ale jedziemy z koksem. Nowe kabelki są, zaraz doniosę więcej.
No, tym razem nie ma szczypania się. Co, rozdzieliłem je tu i dorzuciłem sto milimetrów kwadrat razem. Czyli tu i tu. I wszystko mi się zmieściło do busbara. Także mam dwieście milimetrów kwadrat na tych kablach. I już nie szczypię się tak jak kiedyś, że po jednej bateryjce włączałem. Włączam wszystkie. Pyk, pyk. O! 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 Alarmy i kłopoty. O co chodzi, o co chodzi? A, kabelek nie dota, niedociągnięty. No dobra, mały falstart. Jeszcze raz wszystko wyłączam. Jeszcze raz sprawdzam wszystkie pstryczki. A, ta była luźna, ale ze mnie ćwierć. Dobra. Mały falstart. Wyciągałem je przed chwilą, żeby tam kable wsadzić. I tędy, żeby je wyjąć, no bo ręka nie wejdzie. Więc teraz powinny ruszyć. Ciach, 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 ciach i lecimy dalej. Och, od góry. Ciach, ciach, ciach. Proszę bardzo, wszystkie. Se tam niech mrugają jak chcą. A C input, A C output, obydwa rozłączone, więc powinno być ok. Wenusik coś tam zaczyna mrygać. Pyk, pyk, pyk. Mamy trzy fazy. Trochę czerwonych lampek. Ale zaraz powinno im przejść, mam nadzieję. No i co? I chyba wrzucę film tak jak jest, a kiedyś dogram drugą część, jak oni to już uruchomią, bo tak jak widać opóźnienia w wykończeniówce. Uuu, ale tu pojechali po bandzie. Tak. Tak, tak. To nie tylko kable, ale także i rurki. No dobrze, weźmy telefonik, połączmy się z Wenuskiem. O, tu już im przechodzi. Tu już im wszystkim przechodzi. Więc jeszcze połączę się z Wenuskiem, włączę A C input. Spróbuję je jeszcze troszeczkę podładować z pełną mocą, troszeczkę rozładować z pełną mocą. I to by było na tyle. Pozdrawiam Was. Thanks for watching.